Witam Cię na kanale Gamer na Rybach i dzisiaj trochę obfitości. Dzień doberek, witam wszystkich serdecznie, zapraszam na trochę obfitości. Dzisiaj mamy parę blisterków, dzisiaj mamy zestawy z figureczkami i mamy puchę. Taki zestaw zakupiony jakiś czas temu w centrum handlowym w paru sklepach, więc zobaczymy, co mamy z Rossmanna, zobaczymy trochę rzeczy z jakichś sklepów zabawkowych, chyba coś ze Smyka, coś z Empiku. Taki miksik. Tak sobie chodziłem po sklepach i chciałem zobaczyć, skąd wydropi mi lepiej. Mniej więcej pamiętam, co jest skąd, a zaraz wy zobaczycie, jak to dropi. Mam nadzieję, że same bangery będą, więc otwieramy! A mega dziękuję za odzew pod filmem z 2R. Masa, masa, masa lajków, masa wyświetleń. Mega wam za to dziękuję. Jesteście mega, mega zajebiści. Moi drodzy, tak prezentuje się cały mój stoliczek obfitości. Mamy w sumie 2, 4, 8 i w puszce są chyba 3 boosterki. Także mamy 11 boosterów na odcineczek. Lecimy z tematem. Tak for fun zaczniemy sobie od blisterków, więc je zostawię na ten moment na stole. A te rzeczy troszkę odstawimy na bok. I lecimy z pierwszym, to jest Stellarek. Sam jestem ciekaw. Stellary zakupione były w Empiku. I jestem mega, mega ciekaw, jak te stellarki sobie poradzą. Kodzik dla Was. I już bez odwracania lecimy. Ratonik, Scorbunny, Fossil, Pancham, Briar, Azumarill, Noctowl w rewersie, Rabot w rewersie, no i niestety tylko Iron Bundler. Tak w przypadku pierwszego boostera ze Stellar Crowna. Teraz może dla odmiany Twilight Masquerade, zakupiony w Rossmannie. Zakupiony w Rossmannie i zobaczymy, jak będzie się prezentował dla nas boosterek z Ogerponem. Oger szponowy booster. Kodzior dla Was. I lecimy. Flabebe, Timbul, Aronik, Spinarak, Kilowattrel, Glalie, Ogre Mask, Illumise w rewersie, Torkoal w rewersie, Froslass. Niestety tylko Froslass, więc też niestety nam nie posypało. Tu mamy drugi zestawik. Wracamy do Stellar Crowna. Niby blisterki miały dropić lepiej, tak? Nie w moim przypadku. Lecimy z kolejnym Stellarkiem.
Kodzior dla Was. Turtonator. Drifloon. Ponitka. Occa Berry. Crabominable. Ale odskoczyła. Glastrąbka. Pierwszy rewersik Espatra. Drugi rewersik Zeraora. Grimmsnarl. Niestety. Trzeci booster na 0. Trzeci booster na 0. No to może Twilight ostatni nam tu coś odda. Mogłoby oddać. Ja Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za odzew pod ostatnim filmem, w którym otwieraliśmy 27 boosterów z dwóch różnych R. Mega to posypało. Mega fajny odcineczek. Oczywiście serdecznie zapraszam osoby, które jeszcze nie widziały, bo trochę tam się działo. Farigiraf, pierwszy reverse Bug Catching Set, drugi reverse Poliwrath, Fezandipiti. No cóż, jeśli chodzi o zestawy sklepowe, no to niestety, ale ani Empik, ani Rossmann się nie popisały. Puszeczka zakupiona, właśnie ją wgiąłem, tak żeby było śmiesznie. Dość, dość, dość słabe te puszeczki robią. Zaraz ją odegnę. No, na szczęście nie ma tragedii. Zobaczmy, co tam w puszeczce jest. Mamy naklejki. Zostawimy na herbatkę. O, nawet ładna. Taka całkiem, całkiem. Tutaj mamy obsydianka, silverka i Losta. To zaczniemy sobie od obsydianka. Obsydianku, obsydianku. Jedna do przodu i jazda. Zielona, Rowlet, Aqua, mam coś dla ciebie. Baltoy, Finizen, Larvesta, Wugtrio, Darmanitan, Scotland, Bunnelby w pierwszym rewersie, Barboach w drugim rewersie, Tyranitar EX. Tyranitarek EX, bardzo fajny dropix. Tak jak zwykle nie koszulkuję na filmach, tak od razu sobie go zakoszulkujemy. I możemy przejść dalej. Nie wiedzieć dlaczego, ale kadr stwierdził, że się odsunie. Silverek. Jazda z silverkiem.
Szach, szach, szach. Silverek, silverek, silverek. Kodzik silverka dla Was. 3, 4. I lecimy. O, coś nie ostrzy. Lepiej. Golbacik. Fury Soul Girl. Okay. Donphan, Indeedee, Baltoy, Sunkern, Klink, Petil, Fluffy, Double Dropik, kurczę, ej. Ładnie, ładnie, podoba mnie się to. Podoba się mnie. Proszę bardzo, jaki ładny Fluffy Silverka. I mamy Regieleki VMAXik. Ciach. Heh. Dobrze siada ta puszeczka. No zobaczymy, jeszcze mamy Losta, więc mamy szansę na jakiegoś kolejnego bangera. Jak na razie pucha, sztos. Jak na razie puszka najlepiej. Kodzior dla was. 3, 4. No i co? Będzie coś? Co sądzicie? No musi coś być. Komala, Torton, Finneon, Zorua, Paras, Inkay, Basculin, Inkay w rewersie. No niestety lościk nam nie oddał. Ale kurczę, jak na razie to powiem wam, że mamy całkiem sympatyczne 3 dropiki. Z puchy jest dobrze. Moi drodzy, z racji to był chyba zestaw Back to School. Mamy zestaw z Belliboltem i mamy zestaw z Gengarem. Jako że Gengara lubię bardziej, to od Bellibolta sobie zaczniemy, a w Bellibolcie mamy Temporala i maseczkę. Także ciach. Bellibolcik, proszę bardzo. Śmietki do tyłu. A śmieszny jest ten Bellibolcik. W ogóle jaka ciężka jest ta figurka. Mega ładna swoją drogą. Dobra, pilnuj tu dropiksów. Pilnuj tu dropiksów, a my zaczynamy sobie od temporalka. A co? Temporalek. Kodzioro dla was. Może odsunę po prostu, będzie łatwiej, żeby już tak nie działać na tej ostrości. Snom, Mudbray, Minccino, Rockruff, Zeraora, Sharpedo, Metagrosik, pierwszy reverse Sableye, Cutiefly, I Iron Valiant. Bardzo ładny Cutiefly. Fajnie sypie. Jestem zadowolony z tych zakupów. Na razie 4 dropy. Zabawa przednia. A przed nami Twilight Masquerade. A co? Kodzior dla Was. Jedna sztuka. Basic Energy, Sandygast, Dreepy, Feebas, Girafarig, Cook, Patafian, Kreweta, pierwszy reverse, Poltchageist, drugi reverse, Vulpix i Screamtail w EX-ie. Proszę bardzo, kolejny Dropix. Piąty. No, przyznam szczerze, jestem jak na 10, ile to mamy? 11, czyli na 9. 5 dropów. Sztos. A przed nami Gengar. Uuu, Gengar lepiej zapakowany. Chodź tu, duchu. Proszę bardzo, jaki ładny Gengarito. Gengarito. Pilnuję też. I co? Wtedy zaczynaliśmy od Temporala, to teraz zaczniemy od maseczki. Teraz zaczynamy od maseczki. Kojiro dla Was. I jazda ogień. Chociaż energia w sumie. No to niech będą pioruny. Growlithe, Poliwag, Aipom, Darumaka, Patafian, Headhilt Fan, Dipplin, Dreepy w reversie, Glimmora w drugim reversie, Ogerpon w Jeksie, szósty dropik, sztos, mega. I zostaje nam ostatni boosterek, Temporalek. Kojiro dla Was. Obejrzałbym sobie Tsubasę. No i co? Niby ziemia. Zobaczymy. Yamper, Torkat, Grubin, Frostmoth, Rapidash, Boltundzik, Mudsdale, pierwszy reverse, Bramblin, drugi reverse, Seedot. No i niestety ostatni nie posypał. Nie posypał, ale a propos sypał, To, moi drodzy, mamy tak. Dwie mega figurki, które trafią tam na półeczkę. Z dropu mamy Wellspring Mask Ogerpona, Screamtaila w EX-ie, mega ładnego Cutiefly'a, Regieleki VMAX, mega ładnego Fluffiego i Tyranitarka EX. Myślę, że jak na 11 boosterów z różnych produktów, to jest to naprawdę mega ładny drop. Zasili na pewno kilka albumów, które są otwarte. Moi drodzy, ja Wam serdecznie za ten odcinek dziękuję. Jeśli materiał, czy ten, czy inne Wam się podobały, zostawcie suba z dzwonem, żeby mieć informacje o nowych filmach, o live'ach, które też odbywają się w ostatnim czasie, bez mała codziennie. Zostawcie lajka, coś w komentarzu po sobie. Jeszcze raz potwornie dziękuję Wam za Waszą aktywność na tym kanale. Nie sądziłem, że będzie Was tak dużo. Jest mi mega miło. I oczywiście zachęcam do tego, żebyście uczęszczali tu jeszcze częściej i jeszcze liczniej. Trzymajcie się cieplutko, żegnam się gorąco, siema, yo!